Hej, witajcie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale. I w dzisiejszym filmie Rosę wbijamy, tak jak mówiłem, no chyba na 20. No jak pójdzie, to pójdzie. Jak nie pójdzie, to nie pójdzie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, za ten co jest dzwoneczkiem wpadajcie na mojego Instagrama Gabriel Wojtczak albo Gabryś Wojtczak. Kto napisze w tym komentarzu co ja miałem mówić? Misia, bo to dostanie ode mnie serduszko, w sumie czemu nie? Bo jak widzicie, jak są te takie czerwone ten, to tu są misie, czy co to jest? I no jak mówiłem, dajcie łapeczkę w górę. Jeżeli będzie dużo łapeczek w górę, to nagramy kolejny odcinek z... Nie wiem, już nie pamiętam. W następnym odcinku powiem. Przepraszam, że tak już nic nie pamiętam. A jak widzicie, kiełek. Myślałem, że to będzie legendarny i to bardzo tak myślałem. Ale się myliłem. No to gramy Roską. Jeżeli odnajdziecie zdjęcie mojej siostry, opiszecie je i opiszecie opiszecie ją, te zdjęcie, to nagroda. Znaczy nie, no nagrody nie będzie. Ale w którymś, jak już będę miał nowy telefon, to będę miał Instagrama, będę robić dużo zdjęć, a teraz mam tak mało. To ten, jak to się nazywa? Będziecie musieli odnaleźć zdjęcie świętowe. Na święta musicie odnaleźć zdjęcie ze mną i z moją siostrą. Ale tego jeszcze nie wie nikt. Czy odnajdzie, czy nie. Coś mi nie wyjdzie. Dobra, przekładamy plany. Nie gramy Rosą. Chciałbym bardzo. Przepraszam, podgłoszę sobie. No, dobrze. Za ile? No 400. Piszcie w komentarzu, jaką postać na
So many specimens to discover. Let's go explore.
Skina wylosuję.
Beautiful. Let's see what's buzzing.
To gramy.
Let's see what's buzzing.
Tym skinem gramy. Gramy 100%. It's going no. Barley. Na spokojnie, mała skrzynka. On już nie ma życia. Już nie żyje. Jezu, gdybym się cofnął, to bym umarł. Chyba, nie wiem. Pyk, pyk, pyk. Są małe procenty, żebyśmy to wygrali. Co ja wam będę mówić o jakichś procentach? Ważne, musimy wygrać albo przegrać.
Ale chyba moglibyśmy wygrać. Nie, nie zbierzesz tego. Jak tu Rosata podejdzie, to ja się boję jej. Ona jest psykozacko dobra na blisko, tak jak i Bull, Szelka. Kto jeszcze? Poco chyba, nie wiem. Ale Jessica też chyba. Wygrałem z Roską. Uuu, dobrze się składa. Właśnie chciałem się założyć, kto jest lepszy, Rosa czy Bi. Pa, tam jest Kubaniec. On tu na mnie czekał, czekał. No i się nie doczekał i musiał mnie zabić w końcu. Mamy gwiezdny żeton. No, żeton gwiezdny.
Let's go explore!
Czy zwykły żeton, żeton gwiezdny. Nie wiem.
Many specimens to discover. The hive.
No co, jak on mnie zabił? No i mamy dobre duo. B, Szelka. Jack,
Let's go explore!
Jessie jest tak na pół na pół, dobra, blisko i na daleko. O nie, i mamy problem. Szelka na blisko i ja na daleko. Znaczy nie tak bardzo, ale na daleko. Co ty robisz? Oj, oj. Gra się... Gra XD Challengera, nie no. Super nazwa, w ogóle nie ma sensu.
Look at the ecosystem!
Czemu się leczysz? Chyba ja zmarnowałem. Nie, nie zmarnowałem chyba.
Fascinating biosphere.
No kurde, mogłeś mnie ostrzec, że go zabijesz. A takim cudem to ja zmarnowałem ulta tylko przez ciebie. Zdrajco. Jezu, co ty robisz, Jezu? Nie wiesz, gdzie masz... Co ty tam? Że... Dobra.
Let's go explore!
Wygrają to. Bez kitu. No bo wiecie, my mamy słabe duo. A nie, są szanse, żebyśmy... Ale małe, bardzo małe.
So many specimens to discover.
Oni teraz mają spokojnie, żeby strzelić nam gola. Widzicie? Nasza dwójka już zginęła. Ten zaraz umrze. A nie.
Fascinating.
Dobra, mamy już szansę troszkę. W ogóle, co ja wam mówię o szansach? Jezu, jakie ja jestem. Potem sobie pomyślicie, napiszecie w komentarzach. Jezu, co ty nam mówisz o szansach? Masz wygrać i wygrać. A nie szanse. Szanse. O, podał nam.
Let's go explore!
Pa.
Dawaj, nie cofnij się. Co ty robisz? Myślisz, że jestem
Let's see what's buzzing.
Pistolero. Aha. Dacie tę piosenkę jak Pistolero, to się w komentarzach, bo ja ją znam. Nie, po co on się tak nazwał?
So many specimens to discover.
Bekę tylko z siebie robi. Może wymienię na Mortisa. Mortisa, Mortisa.
Have much fear, Mortis is here. I believe you got pwned. I am the creature of the night.
O, czekaj na mnie. Piszcie też w komentarzach, kto ma kiełka.
Mortis, bringer of doom.
Pa. Ej, co jakbym zrobił, gdybym grał z kolegą, jeszcze później się, jak tak wszystko się skończy, te nie można chodzić, nie można się spotykać, wiecie jak to jest. Piszcie w komentarzach, komu to się nie podoba. Bo jak na razie mnie to tak wkurza. Dawaj kiełek, lecisz! Aha.
I bring you the gift of darkness.
Ty tak nie. Uczę się mówić. To co on znaczy mówi? No, Brock Shelly. Pa jeszcze mu zamurował ten, żeby wszedł.
Mortis, bringer of doom.
Bo zamurował to jakieś dwie bramkę.
Fly free, my pretties.
Chodź szybko.
You fiend! Mortis the mortal.
No mogłem wejść bramkę, ale małe szanse by były. Co ja mówię o tych szansach?
I bring you the gift of darkness. We shall meet again.
On go jeszcze przyciągnął. No nie, co on robi, człeniu? Z tobą na pewno dzień już nie zagram. Skrzynka. A zobaczcie, jakiego mam ładnego skina do Tary. Chyba już pokazywałem. Dobra, no nie wiem, ten odcinek jest bardzo słaby, więc... A się z wami żegnam i nie zapomnijcie wpadać na mojego Instagrama Gabryś Wojtczak. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli będzie dużo łapeczek w górę i zadzwońcie dzwoneczkiem i życzę miłego i żegnam się.